Cześć Navy Blue i przyszła do mnie wreszcie kolejna paczka z gildii, również, no, gruba. No i myślę, że od razu przejdę do odpakowywania. W tle możecie słyszeć papugi, ale mam nadzieję, że nie zaczną się nagle drzeć. Ale jakby się tak stało, to zrobię przerwę. Spróbuję je uciszyć, no i po prostu po cięciu się widzimy. No i jak zwykle, jak się spodziewacie, nie zamawiałam tę paczkę sama, ponieważ po prostu zamawianie z drugą osobą się kala. Więc no, <laughs> chyba dawno nie widzieliście żadnej paczki, którą sama zamawiałam, więc jesteście już przyzwyczajeni do tego. Więc dobra, już prawie jesteśmy. To ostatnie tasiemki dorwać. Uwaga. A, jest, już jesteśmy w środku. I już paczka znika wam z kadru i wyjmuję środek. O, jak ja to teraz wyciągnę, bo tego jest, wam powiem, nie powiedziałabym, że to waży 10 kilo, ale według gildii to jest 10 kilo, więc wow, 10 kilo mang, krótko mówiąc. Jakby się tu za to zabrać? Przede wszystkim też, żeby nie uszkodzić mang, bo to by było najgorsze. Może teraz nic nie będę mówić, bo pewnie i tak będę szeleścić i nie jestem pewna, czy będziecie mnie słyszeć. Więc po prostu to otworzę. No i dobra. Kupione mangi są już na moich kolanach. Więc od razu przejdę do pokazania Wam. Pierwszą mangą tutaj jest Kuro.
Który na początku nie chcę. O. Na początku w sumie nie miałam ochoty go kupować, ale stwierdziłam, że jednak go kupię, ponieważ no zauroczyła mnie ta manga z tym, jak wygląda, ale strasznie chuda jest i z tego, co widzę, strasznie, strasznie luźno jest założona obwoluta, więc zgaduję, że sama sobie ją troszeczkę dociągnę, bo strasznie lata i troszeczkę niedocięta widzę jest tu w tym miejscu, ale no ale ja sobie z tym poradzę. Kura. Następnie drugi i zarówno ostatni tom Re:Zero mangi. Sobie zerknijmy na kolorowe stronki. Jakieś tu losowe. Tak to wygląda. Za to chyba żółtą, no nic ciekawego nie ma. Następnie tutaj wezmę to na bok. Nie moje, ale po lekcjach w kucyku. Oczywiście zamówione przez Tagę. Ja stwierdziłam, że nie będę kupować, ponieważ no już po prostu czytałam to i nawet chyba z kilka razy na skanlacjach, kiedy to było jeszcze po polsku, kiedyś tam dawno temu, więc stwierdziłam, że nie będę kupować. Następnie Real Life, piątka. Zobaczymy. Chyba powoli się zbliża w ogóle koniec. Może w szóstym albo w tym się kończą wydarzenia z anime, z tego co wiem, ponieważ anime nie dokończyłam w sumie do końca, więc ja nawet wcześniej zacznę mieć wydarzenia spoza tego co wiem, więc nawet lepiej. Gwiazda spadająca za dnia, 8. tom. Coraz bliżej zbliżamy się do końca, a okładki dalej są tak samo piękne razem tutaj z tymi tam ilustracjami. O, akurat natrafiłam na dwie, o i na kolejną, ale fajnie się złożyło. Więc krótko mówiąc, no manga dobiega końca i no trochę przykro mi z tego powodu, ponieważ manga jest fajna. Następnie wezmę to już tak. Magii. Dwa egzemplarze oczywiście. Już tu jedno położę, ponieważ obie zbieramy, tak to się prezentuje. I wreszcie będę mogła zacząć czytać, bo sobie odstawiałam tomy, żeby móc naraz czytać, bo po prostu jeden tom to zostawia mi niedosyt i po prostu nie potrafię. Następnie Fakturę na bok. Ułożę Wam to numerycznie chwileczkę, żeby było to po kolei. Nie moje Dagi, ale a ono Egzorcyst. To sobie tu jeszcze zostawię. Dziewiątka, dziesiątka. W ogóle fajnie, bo są mocno zaciśnięte obwoluty i naprawdę to fajnie wygląda, jak są tak mocno założone. I 12. Więc bardzo fajnie, że są tak zaciśnięte. No i teraz sobie skoczymy do dziewiątki. Oj, obwoluta do góry nogami <laughs> założona jest. No to teraz to sobie... O, przynajmniej zobaczycie, co jest za... Co teraz? Na wizji założę obwolutę poprawnie. Chyba drugi raz mi się zdarzyło, że <laughs> widzę mangę do góry nogami założoną. Niech to jeszcze... O kurczę. Oj, dobra. Ja jest. Dobra. No to możemy kontynuować. Proszę bardzo, kolorowa strona. No, Daga stwierdziła, że będzie zbierać. A tutaj to też jest do góry nogami. A nie, a tu już jest dobrze założone, no. Więc Daga zaczęła zbierać już mangę, chciała zbierać poza drugi sezon anime, więc... A więc kończy się to w 9. tomie, albo już w ogóle jest cały nowy. Nie, tutaj jeszcze... Tak, tutaj jeszcze jest końcówka właśnie i zaraz się zaczyna nowy temacik. Następnie... Sobie zerkam tu. Moje posępne Mononokean. 2 tomy, które w sumie na początku nie miałam kupować, ale jednak po prostu sobie obejrzałam jeszcze raz pierwszy odcinek i <laughs> po prostu no stwierdziłam, że <laughs> muszę zabrać. Zwłaszcza, że okładki są nieziemskie. Tylko tu trochę mnie boli, że... Czekaj. Nie zobaczycie tego, ale po prostu no tu troszeczkę obwoluta jest pognieciona. Pierwszy tomik. Oczywiście zerkamy sobie do środka. No i cóż. To by było na tyle.
Dużo folii bąbelkowej. I oczywiście tradycyjne szturchnięcie o statyw. I teraz będzie się obraz bujać. No, tu już będę kończyć. Akurat chyba z tego, co widzę, dzisiaj skończyło się na tym, że chyba porówno zamówiłyśmy tomu, bo zawsze było tak, że ja więcej. Ale dobra. To wam dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby komentować, łapkować, subskrybować. No i oczywiście do następnego filmiku. Cześć!